Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj jest sobota, dzień szesnastego grudnia. No i co? I otwieramy kolejne dni w naszych kalendarze, kalendarzach adwentowych z Lego City oraz z LegoFriends. A dzień szesnasty znajduje się tutaj, już nie będę tyle szukał, przynajmniej tak jak ostatnio. I mamy zegar, także za chwilę do Was wracam. Dobra, ja już jestem z powrotem i zegar mam zbudowany. Dostajemy do tego jeden pozłacany element dodatkowy. I powiem Wam, że to jest na tyle fajny element, że ja go chętnie dołączę do środka któregoś z moich modularów. A prawdopodobnie jak kupię muzeum, to tam go gdzieś umieszczę, bo zegar jest naprawdę fajnie zrobiony. Mamy realną tarczę zegara, zobaczcie, z realnymi godzinami i wskazówkami. A więc bardzo fajny element. E, tutaj jakiś pozłacony, nie wiem, to jest pewnie jakaś ozdoba, czy ma imitować coś swego rodzaju kukułki, czy to wahadło, e, które występuje w zegarach. A szkoda, że nie jest jednolity kolorystycznie, ale nadal pasuje do wszystkiego. Także ok, jestem bardzo, bardzo zadowolony dzisiaj. Nie jest to jakiś zbędny element, tylko rzeczywiście odmierzamy czas do Wigilii, do pierwszej gwiazdki. I co? I w takim razie jeszcze seria Friends. Już się nawet sama otworzyła. I szukamy dnia szesnastego. I dzień szesnasty jest tutaj. I mamy stolik świąteczny. Też zaraz do Was wrócę. Stolik jest gotowy. Mamy do tego dwa takie siedziska w kolorze miętowym, czyli bardzo fajnie na zimowo. A jest ozdoba, jest taka świeczka z jakimś elementem roślinnym na, na tym stole. Stół jest oczywiście na czerwono, pewnie jakiś obrusik czerwony. Do tego mamy dwa zapasowe elementy, czyli taki złoty i do tego jeden zapasowy płomień. Powiem, że to może fajnie wyglądać z mini dolsami, jak się by je tu ustawiło, albo ze zwierzątkami, które czekają na przysmaki. Także jest ok, nie ma szału dzisiaj, ale jest ok. Dobra, widzimy się jutro w niedzielę na dniu siedemnastym. Trzymajcie się i cześć.